Dzień dobry, cześć i czołem, kluski z rosołem.
Dzień dobry, on się wziąłem.
No, a dzisiaj trochę pochodziłem.
Witam, witam. Uki z tej strony.
I o zdrowie się pytam.
Przecież Uki to jest Uki. Zobaczcie Państwo.
O.
Jest bomba. Jest bomba. Ale trzeba żyć. Dlatego mówię dzień dobry, bo z tego względu, że iż, aż, oż, eś, aż. Nie, świruję. Nie, żyje się. Żyje się, bo już mnie normalnie nie uwierzycie Państwo, ale mnie pochowali, nie? Pochowali mnie. No zapytajcie się normalnie, nie? Przecież Ania, Ania to mi normalnie nawet świeczkę postawiła, ty. Cześć, Heniu, Heniu.
Wiem, bo już słyszałem, byłem.
No, ty. Normalnie mnie, mnie, mnie pochowali, ty.
Pochowali się za życia.
Że mały nie żyje.
Widzisz? Tylko nie ten mały.
A tu właśnie nie chodziło o tego małego, nie? I wiesz, i, i Ania normalnie, bo z Gienią rozmawiałem, nie? Z Gienią rozmawiałem, mówi, Ania nawet ci świeczkę postawiła, ty.
Gienia.
I mówię, spotykam panią Ania, panią Anię i mówię tak, Pani Aniu, czy pani widzi, że ja nie żyję? Ona mówi, ona do mnie, ona do mnie, Pani Ania, to ja ci już normalnie świeczkę postawiłam, a ty żyjesz? Mówię, przecież ja jestem nieśmiertelny, niezniszczalny i w ogóle.
No.
No troszeczkę dzisiaj jestem zajechany. Gdyż całą noc łaziłem na głupi.
Ale kto, kto tobie każe chodzić?
Zbierałem butelki.
Kto tobie każe chodzić?
No bo, no bo ja mam takie P.
Przecież ty, ty, ty to jesteś... Nie, nie będę przeklinał, bo nie wolno przeklinać. Ale ty naprawdę, Heniu, ty masz takie jazdy.
No.
Patrz, ty teraz, teraz w tym momencie siedzisz, nie?
No. I nie wiem nawet kiedy zaraz.
A za pół godziny ciebie nie będzie.
Trzy człowieku, jestem tak zajecha, zakręcony jak baranie rogi, że nie wiem kiedy pyk i już nie będzie.
Ale nie. Chodzi o to, że ty jesteś jak, że ty jak jesteś, jak jesteś niedopity, niedopity, to ty musisz, musisz wyjść. Musisz wyjść.
Tylko ja bardziej teraz jestem za, <coughs> zajechany. <coughs> A żeby nie tak cholerna prohibicja, to ja już chciałem iść butelki zbierać. Buteleczki plastikowe tak zwane, nie? No, a dzisiaj jest ta pani szefowa w raczku. Wyniosłem ile? Cztery, siedem butelek. Szefowa, przyjmie pani buteleczki? Przyjmie, ona zawsze przyjmuje. No chyba, że jest jakaś katastrofa. Kota! Katastrofa. Oj, Boże mnie kochany. Jak się walnę spać, to będę spał chyba cały dzień. A, no jak się mówi.
Co? Ty? Ty nawet takiej rzeczy nie mów, ty, że ty będziesz spał cały dzień, ty.
No.
<laughs> Jak... Nie. Zrozumiem. Zrozumiem. Zrozumiem ojciec.
Oj.
Ojciec to się pójdzie po herbatę czy tą kawę, nie?
O.
Tego nie? Wiesz, o co chodzi? Po kawę czy herbatkę, kurwa. Ale no co ty? Ty? Ty będziesz spał całą noc?
No.
Pa, ja teraz w tym momencie, nie?
Ja nawet, nawet nie wiem kiedy mnie tak pierdyknie, że
Wiesz, w tym momencie usypiam, nie? Ja w tym momencie usypiam. Usypiam.
Jak tu się mówi, usypiam, nie? Ja się budzę rano, ja wiem, na dwieście, na dwieście, nie na sto, nie na sto, tylko na dwieście. Na dwieście procent, że ciebie nie ma, nie? Bo ty tutaj jesteś...
Nocny Marek.
Nie. Ja ci powiem, to, to, taka nazwa... Dobra, nazwę to Łazikowy.
Nocny Marek.
Pamiętasz o Lloyda?
No.
Ja słyszałem, że... Ja nie wiem od, od kogo, ale słyszałem, że nie żyje, nie?
No ktoś mi to mówił, że Lloyd nie żyje. Tylko nie wiem, kto mi to mówił.
No właśnie, ja też nie wiem, kto mi to mówił, że ponoć Lloyd, że pono, ponoć Lloyd nie, nie żyje.
Cholera. Szkoda chłopaka. Dobry chłopak był. Ja z nim, z nim na gryfie pracowałem.
Ale ja ci powiem, że ty i tak, i tak, i tak łazikowe ci, ci się włączy.
No.
Na bank. I to, i to, i to wiem w stu procentach, w stu procentach wiem, że ci się włączy łazikowe.
Oj. Słuchaj, po całej dobie nie, nie ten, nie spania, tylko łażenia jak wariat.
A to nie o to chodzi, to nie o to chodzi.
I tylko czekałem, kiedy ta cholerna szósta godzina.
Tobie brakuje, tobie brakuje i tyle. No, nie będziesz się, nie będziesz mnie oszukiwał, ty.
Tylko czekałem, kiedy ta
Chcesz, chcesz hita?
jasna cholera, co?
Ty! Chcesz hita?
Jakiego hita?
No łyka.
No jak nie, jak tak?
I widzisz, i widzisz, i ty będziesz oszukiwał ludzi.
Tylko czekałem.
Ludzi będziesz oszukiwał. Jak ja się ciebie pytam, czy chcesz hita, nie?
Mm.
Czyli łyka, nie?
Mm.
No to co ty, co ty, Heniu, będziesz, kurde, ludzi oszukiwał? Jak ludzie wiedzą, że ty bez tego Nie masz życia.
Żyć nie mogę.
Nie masz, nie masz życia właśnie bez tego.
No bo ja piłem, piję i będę pić. No bo gdyż lubię to, no.
Aj, heniu, heniu.
A jeszcze wszystkie te cholerne problemy się zrzuciły na łeb. Jak to się mówi, topiłem smutki w butelce wódki, jak to śpiewał zespół Lady Pank. Bo picie to jest życie. A robota to głupota. Tylko zależy jaka robota, nie?
Czemu ja nie? Heniu.
No? O Boże, jak ja jestem zajechany.
Heniu.
Co jest? To są ułamki minut. Jak padnę, jak betka, to już nieraz to przeżywałem. Tylko nie chcę, żeby mi się znowu jakieś cholera diabły rogate śniły po nocach. Mówiąc o mojej byłej, nie? Tatusiu tam możesz mi się śnić i mamuśka.
Nie, to, to, to ostatnio żeś kurwa dojebał.
Co?
Co, że, że się Stasiu ci śni.
A już nie wiem, czy mi się śnił, czy mi się nie śnił.
Stasiu ci.
A, już wiem.
No.
Śnił mi się, że, że niby, trzymaj, byliśmy na kwietnia.
Tak. To, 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 to mówiłeś do mnie, że, że Stasiu ci się śnił.
Dorota, Dorota tam była. Ojciec, ojczulek tam był.
Sta, Stasiu się...
Obudziłem, obudziłem się, ty, i mówi tak o.
Stasiu.
Kurczę pieczone. Ale nie.
Nie, ty... Nie, to ty do mnie. To ty do mnie. Ty do mnie mówisz. Uki, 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 uki.
Co to jest?
No. Ty. Mówisz mu Stasia? Ja mówię. Ty mówię. Do ciebie mówię, ty. Mówię, co ty mówię, normalny jesteś? Przecież twój ojciec nie, nie, nie żyje, kurde, już tyle, tyle, tyle czasu, nie?
Ale nie zapomnę.
No jak? Przecież byliśmy przed chwilą mojego. Ja mówię, ty jesteś normalny?
Przecież Stasiu nie żyje już tyle i tyle czasu, ty. A ty...
Ja nie zapomnę jednego snu.
Uuu.
Jak mieszkałem na Kwietnia, a czy mi się śni, że jestem na Kwietnia i ktoś puka do drzwi. Ja otwieram drzwi, a tam mamuśka stoi. Ja tak się patrzę, mówię, mamuśka, przecież ty nie żyjesz, co ty tu robisz?
No, przecież twoja mamusia to w ogóle nie żyje, ty.
O Jezu. Jak się obudziłem, to człowieku nie wiedziałem, co mam z sobą zrobić. Ojej. Cholerne. Ech.
Człowieku. O, to już jest... Nie, czekaj, jak to się mówi? Dem, demencja starcza? Czy jakoś tak, tak?
Nie. Wiesz co to znaczy, że jak się śni ci ktoś zmarły, to znaczy, że po prostu chce, żebyś przyszedł na cmentarz i go odwiedził, nie? No, ostatnio nadrobiłem. Już, już wczoraj, znaczy dzisiaj chciałem iść jeszcze, nie? Ale mówię, nie no, bez przesady. A i tak, tak pójdę. Tylko nie w nocy, nie? Bo gdyż jest bramka zamknięta. No ale muszę pochwalić braciszka, że pomnik jest super. Uff, super, super, super. Dobra, nie rozmawiamy. Porozmawiamy o starych Polakach. Albo o czymś przyjemniejszym, nie? Mniejszy, o. No ja przecież jak jestem zajechany. Ech, ale jeszcze daję radę. Tylko to są ułamki minut, kiedy i pan Darecki, Penderecki zapadnie w sen. <laughs> Jak misiu, nie?
Jak ten misiu, którego ci ukradli.
O, cholery jedne zasunęli misia. A to te małolatki zasunęły misia.
Misia żeś zostawił?
Taki fajny misiu. Jak go...
Nie, bo ty jesteś taki... Ty, właśnie ty. Ty, ty, ty miałeś problemy jakieś w, w, w dzieciństwie, czy co?
Nie.
To dlaczego teraz, jak ty znajdziesz jakiegoś misia, nie?
Pluszaki.
No. I ty je zbierasz.
No bo gdzieś za komuny tego nie było. A ja lubię pluszaki. No chyba, że mi tu kolejkę przyniósł. <laughs> No, a kolejkę to strasznie lubię. Jak widzę ciuchcie.
To czyli, czy, czyli, czyli ty jesteś, za przeproszeniem, nie?
Mm. No. Lubię zabawki. A zwłaszcza kolejkę.
No, czyli, czyli jesteś, za przeproszeniem,
A moim marzeniem to jest kolejka. Kupić kolejkę na płycie. O, i ze zawiadowcą być i ją sterować. Już nawet tutaj jak słyszę, jak przejeżdża kolej po ciuchcia, to już mnie aż telepie. Mój tatuś mi powiedział świętej pamięci, że chyba ty miałeś być kolejarzem, tak. O, kolejarzem.
kolejarzem, kolejarzem ty. Jak ty kurwa ciepły jesteś, nie kolejarzem.
Co?
No halo.
Co jestem?
Kolejarz? Wiesz, co to jest kolejarz?
Nie, nie wiem.
Ten co kurwa kolejką kurwa ten. Ty mówiłeś, że kolejka to jest twoje marzenie. Marzenie.
No jak nie, jak tak. Kolejka i zwiedzić Hiszpanię. Dwa stadiony. Bernabeu i Camp Nou.
Camp Nou. Camp Nou. I Bernabeu.
No. Może kiedyś się spełnią. No bo podobne marzenia się spełniają.
To chyba jesteś kur... Nie chcę przeklinać, bo będzie poko musiał wtedy ucinać.
No.
Ale co ty, co ty, Darek, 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 Darek!
No. Sia.
Co ty, co ty, co ty możesz mówić? Jak to... Nie ma takiej opcji nigdy w życiu, nigdy w życiu, żebyś ty był na Bernabeu.
Pamiętaj, że o, marzenia się spełniają.
No raczej nie. Raczej, raczej ci powiem, że nie. Bo po pierwsze, to jest tak. Ty jesteś w Polsce. Nie jesteś tam w jakiejś Hiszpanii czy coś, czy coś, czy coś. Jesteś w Polsce.
No i? O.
Ty zarobisz złotówkę? Nie, nawet nie złotówkę. pięćdziesiąt groszy na puszce. Do butelki. To jak ty chcesz jechać do Hiszpanii, ty?
A może kiedyś zagram w totolotka i wygram. Wszystko jest możliwe.
<laughs> To tak jak Paco, tak? Paco też w lotkach gra. To myślisz, że on wygra?
Kiedyś może wygram.
Nie, dobra. Spokojnie, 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 spokojnie. Przy, przyniesie zupę ciepłą.
Wszystko się może zdarzyć. Tyle.
Ale przecież on nigdy nie wygra, nie mam takiej opcji, że... Sam ostatnio, ostatnio gadaliśmy przed telefon, sam ostatnio gadał, nie? Że ja poszedłem na lotka. Ty, wiesz ile on na lotka wydał?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Przecież ja, ja czy ty, nie? To byśmy Żyli ze dwa dni, ty. sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt złotych.
Jego sprawa.
Ale ty, zobacz, ile my byśmy za sto pięćdziesiąt złotych, ile my byśmy przeżyli, ty.
Bo już mnie zaczyna.
Przecież ja